Jakub Gierszal dlugo nie mial kontaktu ojcem Markiem Gierszalem, aktorstwo ich zblizylo. Jakub Gierszal zdobyl popularnosc dzięki filmowi Sala Samobójców, gdzie wcielil się w postać głównego bohatera Dominika Santorskiego. Widzowie znają go ten z takich produkcji jak Hiszpanka, Pokot, Najmro, Zadra czy z serialu Chylka. Aktor pojawia się też w wielu zagranicznych produkcjach, głównie niemieckich, Mroczny swiat Finsterworld, Emma nach Mitternacht, Frau Hle, bo świetnie włada tym językiem. Ale zagrał też w filmie Dracula, Historia nieznana Matta Sazamy i Burka Sharplessa, gdzie miał okazję wystąpić u boku takiego gwiazdora jak Luke Evans. Jakub Gierszal urodził się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku w Krakowie, gdzie oboje jego rodzice studiowali w tamtejszej Państwowej Wyższej Szkole Teatralnej, P W S T. Wkrótce po narodzinach syna ojciec zdecydował się na robienie kariery za granicą. Więc cała rodzina wyjechała do Hamburga. Kiedy Jakub miał jedenaście lat, wrócił z mama do jej rodzinnego miasta, Torunia. Od tego czasu jego relacje z ojcem rozluźnili się i pewnie nigdy nie nastąpiłaby poprawa, gdyby nie wspólna pasja ojca i syna, jaka stalo się aktorstwo. Kiedy tylko Jakub zdecydował się na karierę w filmie, pierwsze kroki skierował do ojca, który jest reżyserem. Nagle pojawiła się wspólna przestrzeń do rozmowy, choć on długo był dla mnie odległa osoba, opowiadał Jakub. Marek Gierszal w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym ukończył studia w P W S T w Krakowie. W tym samym roku wyjechał do Niemiec, gdzie pracuje jako reżyser teatralny. Reżyseruje także dla polskich teatrów, m. in dla Teatru Polskiego w Szczecinie. Jest ojcem aktora Jakuba Gierszala. Ostatnio mogliśmy go oglądać na polskich ekranach. Wystąpił w epizodzie filmu Filip jako oficer S S oraz gra jednego z bohaterów, Marka Kreczmara, w serialu Mój Agent. Marek Gierszal wspiera syna. Ucieszył się, że Kuba poszedł w jego ślady, jednocześnie więc z własnego doświadczenia, z czym będzie musiał się mierzyć. Uważam, że jest to niepewny zawód, ciągła walka i charówka. Dziś, o ile on ma taka potrzebę i pyta, jestem do jego dyspozycji, mówi ojciec aktora dla Życia na Gorąco. Jakub Gierszal nie miał okazji zagrać razem z ojcem. Nie oznacza to, że nie współpracowali. Jakub pomagał ojcu w reżyserowaniu jednego ze spektakli. Został na krótko jego asystentem. Bardzo mu się nowa rola spodobała. Zadzwonił do mnie przed premierą i był podlamany. Powiedział, że stracił głównego aktora. Teatr zaproponował mu, żeby sam zagrał, ale musiałby pogodzić granie z reżyserowaniem.
Wtedy powiedziałem, że mu pomogę. To był przypadek, ale spodobało mi się, mówi dla Życia na Koraco Jakub o swoich pierwszych doświadczeniach reżyserskich u boku ojca. Czy Jakub zajmie się reżyseria?